Pytanie do, do, do pana Korwina-Mikke. Senat y, po kilkudniowej debacie uchwalił te stawki. E, one się różnią niewiele od rządowych, które na początku propozycja była dwadzieścia, trzydzieści jeden i czterdzieści trzy. Czy zatem w gruncie rzeczy nie wyszło na to samo i całe to zamieszanie, te obrady, czy to nie była strata czasu i pieniędzy podatników?
W ogóle, w ogóle, przepraszam bardzo, ale my nie bierzemy na szczęście udziału w tym cyrku. I y, z całą pewnością nie mogę poważnie traktować tego folkloru politycznego, który tam się odbywa i to zresztą też się odbywa ten folklor polityczny. Ale powiem, proszę Państwa, no, jeżeli partia głosuje za czym innym y, w Sejmie, a obala to w Senacie, jest tego zadowolona, no to naprawdę jest to dziwne. Jeżeli Unia Pracy powiada, że ona chce obniżenia stawek, ja mogę pokazać wypowiedź tutaj z Sejmu pana Bugaja, który domaga się podwyżki stawek podatkowych, albo na przykład, też pana Bugaja cytuję, druga sprawa to jest trudniejsza. Sejm odrzucił stawkę V A T. Przypomnę jednak, że proponujecie podniesienie tej stawki o pół albo o jeden procent, w szczególności stawki podatków akcyzowych. Nie ma zainteresowania tą propozycją. Nie mogę pojąć dlaczego. Stawka V A T, którą mamy w tej chwili w świetle standardów europejskich, nie jest przecież rekordowa. Czyli, a kto zapłaci ten V A T? Najbiedniejsi, najbiedniejsi, pani Ziółkowska. Otóż, krótko mówiąc, kró, krótko mówiąc, macie państwo do czynienia z cyrkiem, który tutaj siedzi. Jest to cyrk od początku do końca. Natomiast U P R nie prowadzi walki wyborczej, bo nasz program obniżenia podatków, czyli program zwiększenia wolności obywatela w dysponowaniu własnymi pieniędzmi był zawsze u nas obecny, ale ja państwu powiem tylko jedną rzecz.
Ale jakieś propozycje w, w roku wyborczym państwo będą mieli chyba w swoim programie.
Myśmy, te same to zawsze, myśmy, ja chcę powiedzieć jasno, jeśli pan pozwoli, dobrze?
Czyli jakie? Proszę powiedzieć. Ale jakie propozycje?
Myśmy to już wygrali. Myśmy wygrali w jednej rzeczy. Rok temu gdzieś tak zaszła kontrrewolucja w świadomości ludzi. Jeszcze dwa lata temu wygrywało się wybory, obiecując ludziom, nałożymy na was podatki i zafundujemy wam za to Pałac Kultury, metro, coś takiego. A teraz, żeby wygrać wybory, trzeba ludziom obiecać niższe podatki. A więc wyście już przegrali. Będziecie musieli obiecywać ludziom coraz niższe podatki, bo niskie podatki zaczęły się ludziom kojarzyć z czymś dobrym. I to jest nasze największe zwycięstwo.
Proszę Państwa, w żadnym demokratycznym państwie.
Sekundkę. Jeśli pani, jeśli... Do, do Solidarności jeszcze tylko pytanie, bo pan nie zabierał głosu. Za chwilę, za chwilę y, państwo będą, że tak powiem, polemizować ze sobą. Takie mam pytanie. Od lat ekonomiści z lewej strony sceny politycznej, powiedzmy, wykazują, że wyższe podatki dla zamożnych to wyższe dochody państwa i szansa na poprawę osób słabo zarabiających. Ekonomiści z prawa dowodzą, że odwrotnie, że niższe podatki zachęcają bogatszych do inwestycji i w ten sposób lepiej wpłynie się na poprawę sytuacji ubogich. Który punkt widzenia jest bliższy poglądom pańskiego ugrupowania?
Możemy powiedzieć, że obydwa poglądy są dobre, ale my y, obydwa odrzucamy. Dlaczego? Dlatego, że one nie konsumują idei, którą przedstawiliśmy kilka lat temu, czyli systemu prorodzinnego. I tutaj, y, przysługując się dzisiaj dyskusji i obserwując dyskusję y, W Sejmie czy w Senacie na temat podatków, chcę kategorycznie stwierdzić, że ta dyskusja do niczego nie doprowadziła. Te podatki są właściwie utrzymane na dość wysokim poziomie i właściwie tym najbiedniejszym i tym średnim nie dają nic. Obciążenie będzie takie, takie same, natomiast y, wiemy i obserwujemy, no to nie jest wiele tak powiedzmy dla tych, którzy najmniej, na, bardzo mało zarabiają, bo jeżeli ktoś ma dochody rzędu trzystu złotych miesięcznie, skala jednego procenta nie jest to wiele.
O jeden procent, o jeden procent są niższe.
Natomiast my mówimy cały czas o wprowadzeniu systemu yy, prorodzinnego, czyli aby o swoich dochodach łączonych w rodzinie mogła również o wydatkach decydować rodzina i aby pewne wydatki były odliczone albo od przychodów, albo od podatków. Tutaj jest jeszcze, powiedzmy, ten wariant do dyskusji. Ona miała się, ta dyskusja toczyć. osiemnastego marca dziewięćdziesiątego czwartego roku premier Pawlak i przewodniczący Związku Marian Krzaklewski dyskutowali na ten temat. Potem spotkały się chyba przez cztery dni zespoły eksperckie na ten temat rozmawiały. Oczywiście dalej ta dyskusja nie była pociągnięta, miała być powołana komisja, która miała mówić o tym. My mówiliśmy na początku, że to będzie, powiedzmy, minimum, które minimum przeżycia, które będzie zmierzać do minimum socjalnego. Oczywiście z tego wszystkiego nic nie zostało wprowadzone i w tej dyskusji, czy parlamentarnej, czy w Senacie, również nie usłyszałem zdania, aby były takie dążenia.
Ale,
Mówi się tylko o obniżeniu, powiedzmy,
ale pro, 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 prorodzinny system podatkowy ma polegać na tym, że jeżeli ja mam dziesięcioro dzieci, to płacę inny podatek niż jak mam jedno dziecko, tak?
to znaczy nie tak wprost, że jeżeli jest dziesięcioro dzieci, czy, ale wiadomo, że jeżeli rodzina ma dziesięcioro dzieci i dwie osoby pracują, czy jedna rodzina, jedna osoba pracuje, to wiadomo, że wydatek na wychowanie dziesięciorga dzieci jest inny niż wydatek na jedno dziecko. Oczywiście można tutaj znowu prowadzić dyskusję na temat sprawiedliwości społecznej, ale my właściwie za takim systemem się opowiadamy i właściwie on nie był poddany może szerszej jeszcze dyskusji, ale Związek Zawodowy Solidarność właściwie zmierza do takiego systemu, gdzie redystrybucja pieniędzy byłaby ograniczona, bo koszty redystrybucji są wysokie i o tym też się nie mówi.
Ja myślę, ja myślę, że pytanie to można by inaczej postawić, co należy wpierw planować, czy ilość dzieci, czy swoje wydatki, ale to...
Panie redaktorze, to jest takie, czy ilość dzieci, czy wydatki. No można wszystko z góry zaplanować, ale można inaczej budżet skonstruować i właściwie chronić te rodziny, które mają więcej niż jedno dziecko.
Ale jest inne pytanie.
Ale w demokratycznym państwie trzeba ludziom dać szansę wyboru.
A czy jeżeli te, te, ci rodzice będą mieli dziesięcioro dzieci, to, to potem się im odejmie, odejmie od, od emerytury?
Czy chcą te pieniądze, które Chcą wydać
Bo dzieci mogą im
Pani,
na budowę domu na przykład,
opłacić?
pani poseł, bardzo.
czy chcą te pieniądze, które mają, wydać na to, aby wychowywać większą ilość dzieci. To jest normalny wybór, który obywatel w demokratycznym państwie powinien mieć. Ja chcę po raz drugi zaprotestować, ale przeciwko temu, że pan Korwin-Mikke nazywa debatę podatkową cyrkiem, chyba że pan, pan na myśli taki stan rzeczy, że jak ktoś inny wypowiada inny od jego własnego pogląd, to już jest cyrk. Ja uważam, że w każdym demokratycznym państwie debata podatkowa jest debatą najważniejszą. Zresztą z tego powodu również, jak pan redaktor sam wspominał, również rządy się zmieniają. A dlaczego ona jest taka ważna? Ponieważ debata podatkowa i podatki w sposób najbardziej czytelny pozwalają zróżnicować, zróżnicować różne opcje rozwoju społeczno-gospodarczego kraju. I jeżeli na przykład Unia Pracy mówi tak, że zrównoważony rozwój społeczno-gospodarczy kraju wymaga maksymalnego przestrzegania zasady równych szans. Co to znaczy? To znaczy takie zasady, że zdecydowana większość społeczeństwa ma równy dostęp do szkolnictwa, do, do mieszkania, do służby zdrowia. Tu nie chodzi o to, żeby każdy miał jednakowe wykształcenie, prawda? Nie chodzi, jak nie chce się kształcić, to już jest jego życzenie. Albo szansę na bezpłatne szkolenie, albo szansę na płatne szkolenie.
To zróbmy bon oświatowy.
A w tej chwili sytuacja jest taka, że sześćdziesiąt pięć procent społeczeństwa uzyskuje dochody poniżej średniej, jedenaście procent społeczeństwa dochody poniżej połowy średniej i my wprowadzamy ulgi, które są skierowane do ludzi o wysokich dochodach.
Proszę bardzo.
Natomiast ograniczamy znacznie szanse, równe szanse dostępu i do szkolnictwa, bo w tej chwili już mamy znacznie większą grupę studentów płatnych niż bezpłatnych, prawda? Czyli ten, który ma pieniądze, ten się kształci, ten, który nie ma, takiej możliwości nie ma. Dostępu do, do mieszkania, a także dostępu do ochrony zdrowia. Ja uważam, że każda debata podatkowa pozwala nam zrozumieć, szczególnie wtedy, kiedy uczymy się tej gospodarki rynkowej, zrozumieć mechanizmy rynkowe i jest potrzebna, bo jeżeli nie, to w takim razie kto nas zastąpi? Zastąpią nas ministrowie w kuluarach gabinetów, a to nie jest przecież cecha demokracji.
S L D.
Tak, ja muszę powiedzieć, że oczywiście debata podatkowa jest potrzebna i nigdy za wiele czasu na to się nie poświęcało. Chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Sześciostopniowa skala podatkowa była już przez ten parlament przyjęta. Niestety ówczesny pan prezydent ją zawetował i tak to się ona skończyła. Rząd nie zmieniał swoich propozycji. Ciągle optował przy tym samym, natomiast propozycje różne lansowali posłowie albo różne ugrupowania polityczne. I ja myślę, że debata na temat podatków to powinna być debata bardziej eko...
Ale prezydent Kwaśniewski mógł wycofać tamto weto.
Ja myślę, że na ten temat już nie będziemy, nie będziemy dyskutować.
Nie będziemy wracać.
Debata powinna być bardziej ekonomiczna, a nie debata, bym powiedział, taka populistyczna, jaka w ostatnim czasie była prowadzona. W całej tej debacie za mało było ekonomii. My mówimy, że obniżenie o jeden procent to jest niewiele. Proszę Państwa, to skutkuje uszczupleniem dochodów budżetowych w sumie o dwadzieścia dwa biliony starych złotych. Do tego, jeżeli dodamy to, co mówiła pani poseł Góralska, zrekompensowanie ubytku gminom poprzez podniesienie ich udziału z piętnastu na szesnaście procent, to jest kolejne trzy biliony złotych.
Ale to też trzeba liczyć.
To są olbrzymie pieniądze, które nie, to jest rachunek y, ekonomiczny.
Ale to jest jednostronny rachunek, panie pośle. Ponieważ trzeba wiedzieć teraz, co robi zresztą Ministerstwo Finansów, przedstawiając nam rachunek, że wzrastają zakupy i wzrastają inne podatki.
I teraz trzeba znaleźć pokrycie tego ubytku. I to, co wyszło z Senatu, wydaje mi się, jest, jest rozwiązaniem bardzo rozsądnym. Rozwiązaniem, które jednakowo traktuje wszystkich podatników. I ci, którzy rządzą, mam tutaj, że tak powiem, tą uwagę do koalicjanta, y, muszą myśleć nie tylko o, że tak powiem, elektoracie swoim, ale muszą myśleć o wszystkich podatnikach, bo taka jest niestety rola tego, kto, sprawu, kto sprawuje władzę.
Zobaczmy. Panie redaktorze, jeszcze jedno wyjaśnienie, bo tutaj y, widzowie będą myśleli, że my preferujemy system, gdzie powiedzmy y, ilość dzieci będzie decydowała o tym, jakie powinny być ulgi i jakie powinny być płacone podatki.
Zobacz.
Chciałbym to sprostować i powiedzieć, że właściwie chyba posłowie nie zapoznali się w ogóle z tym, z tą propozycją i w ten sposób tylko odbijają piłeczkę, ale przecież przed chwilą pani Ziółkowska właśnie powiedziała, że należy tym najbiedniejszym w jakiś sposób pomagać.
Pani Ziółkowska powiedziała, bo Unia Pracy trzeci raz zgłasza projekt, aby były ulgi rodzinne.
No właśnie, ale, ale skomentowała pani w ten sposób, że jeżeli ktoś będzie miał dziesięć dzieci, to my chcemy mu, powiedzmy, wszystko za darmo fundować, czy coś w tym rodzaju.
Mhm. Nie, to nie, to nie był mój komentarz.
No właśnie, no dobrze, no ale, ale tak można było to odebrać.
To nie był mój komentarz. Mój komentarz polegał na tym.
Natomiast my również zmierzamy do tego, żeby najbiedniejsi nie musieli odprowadzać podatków, a potem korzystać ze świadczeń socjalnych, tylko żeby świadczenia socjalne były uzupełnieniem właściwie prorodzinnego systemu podatkowego. I wtedy, i tutaj można się dogadać na ten temat i wtedy byłoby to bardziej sprawiedliwie i podatnicy czy ludzie najbiedniejsi uzyskaliby pieniądze szybciej, nie poprzez redystrybucję,
Ale jest pytanie, skąd wziąć dochody budżetowe? No, skąd wziąć dochody budżetowe?
Dobrze, proszę pana.
które powiedziałem, że jest kosztowne.
Ja chcę powiedzieć jasno.
Pan Korwin-Mikke.
Ja się całkowicie zgadzam, że debata podatkowa jest bardzo ważna, bo przecież cały czas nam zarzucano, że my nic tylko o podatkach, podatkach i podatkach, więc pani nie uczy nas tutaj pouczać. Jeśli mówiłem o cyrku, to mówiłem dlatego, jeżeli jedna partia głosuje za czym innym niż mówiła przedtem. To nazywam cyrkiem. Natomiast pani nie rozumie jednej rzeczy. Jeżeli pani będzie u mnie zatrudniona za piętnaście milionów i pani płaci do tego pięć milionów podatków.
A skąd pan wie, że ja nie rozumiem tego, co pan mówi?
No, o, ale pozwoli pani, że ja skończę, dobrze? W takim razie, bo to jest pewien przykład, trzeba go wysłuchać do końca. A ja zarabiam czterdzieści milionów i płacę do tego załóżmy dwadzieścia milionów podatku. Jeżeli teraz pani zostanie zwolniona z tych pięciu milionów podatku, to ja, a ja, a zostanie nałożony na mnie, to ja natychmiast pani zmniejszę pensję o pięć milionów. Pani się zgodzi u mnie pracować, ponieważ pani i tak miała na czysto dziesięć milionów i tak dziesięć milionów. Jest wszystko jedno, na kogo nałoży pani podatek. Ważne jest, żeby jak najmniej wpłynęło do budżetu. I na zakończenie chcę powiedzieć,
A jak pan będzie u pani, u pani poseł zatrudniony, to pan zmieni punkt widzenia, prawda?
to ja, to, to pani, to ja ucieknę do, do innego pracodawcy, jeżeli on tego nie zrobi. Natomiast, albo pani zbankrutuje.
Na tym polega filozofia pana Korwina Mikke.
Natomiast chciałem powiedzieć rzecz naj, naj, najważniejszą. Otóż, proszę państwa, dwa tygodnie temu, trzy tygodnie temu, proszę bardzo, w poniedziałek, ukazał się w Rzeczpospolitej następujący maleńki inserat, który myśmy podali na konferencji prasowej, którego oczywiście nikt nie podał, bo konferencji prasowej U P R się nie podaje bez blokada. Otóż jest tak. Libański rząd zmniejszył podatki Dochodowe z czterdziestu procent na trzydzieści procent i od firm z trzydziestu ośmiu na trzydzieści procent. W wyniku tego wpływy do budżetu były większe niż były. Proszę Państwa, przecież tu się kłócimy o jeden procent, a tam powinny być delegacje Ministerstwa Finansów być w Libanie, tam siedzieć. O tym powinny być przeniesienie, powinny być nagłówki na pierwszej stronie i nikt o tym nie mówi.
Nie trzeba szukać Libanu, ponieważ w Niemczech, w Niemczech
Nikt.
Nie wiemy, nie wiemy, nie wiemy co o stawkach.
najwyższa stawka podatkowa jest pięćdziesiąt siedem procent. W Niemczech.
Nie wiemy.
No to, no i co z tego? I dlatego, i dlatego Niemcy mają zerowy wzrost
I bardzo wysoka kwota wolna.
Przepraszam bardzo, proszę Państwa, nie wiem, co Libańczycy myślą o swoim systemie podatkowym, ale na pewno wiemy, co myślą Polacy.
gospodarczy, rozumie pani?
I idea czterech stawek podatkowych z niską pierwszą stawką, często atakowana za populizm, rzeczywiście spotykała się z najszerszym zainteresowaniem. W badaniu przeprowadzonym we wrześniu zapytano o opinię w sprawie propozycji rządowych, w której znalazł się taki właśnie wariant. Na pytanie, który wariant wydaje się najsłuszniejszy, dwadzieścia, trzydzieści trzy, czterdzieści pięć procent wybrało osiem procent badanych. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści ten wskazało dziesięć procent respondentów. dwadzieścia, trzydzieści jeden, czterdzieści trzy taki wariant wybrało sześć procent. piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści trzy, czterdzieści pięć zyskał największą liczbę zwolenników, pięćdziesiąt cztery procent. siedemnaście, dwadzieścia, trzydzieści trzy, czterdzieści pięć wybrało czternaście procent respondentów i osiem procent badanych, tak jak to zwykle w takich wypadkach bywa, część osób po prostu nie miała zdania. To oczywiście nie, nie, wszystkich kombinacji nie, nie uwzględnia w tym, w tym badaniu, ale